Michale, w naszej firmie pracujesz w dziale serwisu. Powiedz, czym dokładnie się zajmujesz?
Jestem specjalistą do spraw obsługi posprzedażowej, czyli krótko mówiąc zajmuję się kontaktem z klientami zarówno telefonicznym, jak i mailowym. Nasza firma nie tylko produkuje i buduje pojazdy, ale także szkoli z ich obsługi oraz zapewnia klientowi wsparcie techniczne po ich sprzedaży. Jeżeli wystąpią jakieś problemy z produktem, służy pomocą w ich rozwiązaniu.
Praca na tym stanowisku wymaga od Ciebie na pewno wielu zdolności organizacyjnych, a także kontaktu z ludźmi. Powiedz, skąd doświadczenie?
Tych umiejętności nauczyła mnie Wojskowa Akademia Techniczna i późniejsza służba wojskowa w 10. Brygadzie Logistycznej w Opolu. Każdy, kto miał styczność z wojskiem, wie, że w wojsku liczy się planowanie, szybkość reakcji, zdolność do podejmowania decyzji. Te wszystkie cechy bardzo mi się przydają na obecnym stanowisku.
W Twoim przypadku można powiedzieć z wojska do firmy produkującej samochody. No właśnie, powiedz, dlaczego Szczęśniak Pojazdy Specjalne?
Wiesz co, w moim życiu miałem dwa marzenia. Jedno, jak dorosnę, założyć mundur i zostać żołnierzem, i to marzenie udało mi się spełnić. Drugie to takie, żeby robić coś, co ma jakąś wartość i sens. Uważam, że my jako firma robimy rzeczy nietuzinkowe i potrzebne. Produkujemy przecież pojazdy dla Straży Pożarnej, wojska, policji, a te pojazdy służą nie tylko tym służbom, ale także całemu społeczeństwu.
Marzenia, mundur, samochody. Myślę, że jest coś, co spina te wszystkie rzeczy. A że jesteśmy w przeddzień Narodowego Święta Niepodległości, powiedz proszę, czym jest dla Ciebie patriotyzm, jak go definiujesz?
Patriotyzm to nie przekrzykiwanie się, kto ma większą flagę i bardziej kocha Polskę. Moim zdaniem jest to połączenie tradycji i historii z naszą codziennością. Powinniśmy wszyscy razem dbać o nasze wspólne dobro, jakim jest Polska, bo to od nas przede wszystkim zależy, jak ona będzie wyglądała jutro i w przyszłości.
Kończąc i dziękując za rozmowę, pozwól, że posłużę się parafrazą myśli generała Władysława Andersa, który trafnie zauważył, że warto odrzucić to wszystko, co nas dzieli, a skupić się na tym, co nas łączy w naszej codzienności, w naszej pracy i w budowaniu wolności i niepodległości naszego kraju.